Świat się zmienił i zasady budowania biznesu ciągle się zmieniają. A ja nazywam się Ryszard Jaroszewski, witam serdecznie i rozpoczynam nowy cykl filmów, którymi pragnę zainspirować osoby, które szukają dla siebie nowego wyzwania, by ich życie się, oczywiście ich życie i życie najbliższych nabrało sensu, innego wymiaru. Oczywiście to będą filmy niewycackane, nie będą to wygłaskane. Tak będzie szło na żywo jak w tej chwili. Więc kochani, zapraszam Was do pełnego udziału we wszystkim, ponieważ wiedza i umiejętność, którą zdobędziecie, mogą Ci wybudować w krótszym lub dłuższym czasie biznes na dużo większą skalę niż do tej pory było to możliwe, niż to, co osiągasz w pracy na etacie, powiedzmy, nie? Skoro ty będziesz w stanie dać siebie 100% na tym warsztacie, no to ja gwarantuję, że będzie to czas, który na długo zapamiętasz w twojej pamięci. A twoje nowe umiejętności pozwolą ci szybciej zrealizować twoje cele, tak? I moją misją jest edukować i inspirować. Robię to już na TikToku, na Instagramie, aby ludzie mieli wolność osobistą, emocjonalną, no i co najważniejsze, finansową, tak? I jednocześnie by mieli zdrowie, radość, szczęście i zadowolenie. Nie wiem, czy to wszystko da się pogodzić, ale spróbujmy. I będziemy dokładać wszelkich starań, abyś ty realizował twoje cele i marzenia. Bo zacznijmy od prostego pytania. Co to jest biznes? Na czym polega biznes? Bo do tego zapraszam cię, byś brał udział w tworzeniu swojego nowego biznesu. Więc biznes polega na rozwiązywaniu problemów innych ludzi. Więc kontaktuję się, żeby twoja oferta mogła rozwiązać problem drugiej osoby. I zapamiętaj to. I teraz patrząc na ten obraz, który widzisz przed sobą, dlaczego marketing sieciowy, ale ten drugi bardziej, mentalność. Co wyróżnia ludzi sukcesu? I teraz zastanów się, w którym miejscu ty jesteś. Czy jesteś wśród tych 98% ludności świata, czy może już stamtąd powoli wychodzisz, albo chcesz wyjść do tych 2% ludności, które mają 80% finansów na całym świecie.